Z niejednego pieca chleb jadłem i dzisiaj też sobie z innego pieca inny chleb pojem. Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie. Steam Next Fest, kolejne demka i może to już temat poniekąd oklepany, bo prowadziliśmy i hotele, i motele, i nawet i burdele, ale tym razem poprowadzimy sobie z prawdziwego zdarzenia hotel, ale taki wiecie, resort. Taki kurde resort porządny, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli oglądacie na YouTubie, a jeśli oglądacie na YouTubie, to pamiętajcie, że po osiemnastej każdego wieczora strumyki na Kiku, na zielonej platformie, link znajduje się w opisie, wbijcie tam, zostawcie followka i zobaczmy, jak to demo się prezentuje. Nowa gra, jest język polski, oczywiście Playway, więc pewnie tutaj pewne schematy będą jak najbardziej powtarzalne. I ile też demko ma do zaoferowania w obecnym stanie. Nie mam pojęcia, kiedy gierka wychodzi, ani czy... O, o, taki resorcik, no, na jakichś Kajmanach albo innych Bora Bora, zoba. To jakiś artysta, designer musiał projektować, nie? Te niektóre budynki, jak ja widzę, to mówię, jaką ilość substancji wszelakich została pochłonięta, żeby stwierdzić, że to, to będzie dobry kształt budynku, nie? O, kurde, jakie lobby. Jak w jakimś fi- filmie sci-fi. Witaj, szefie. Blondyna na molo? Americano. Ksywka po tacie. Handlową y, waflem w Juracie. Wow, znajdź blondynkę. Dobra, znajdę. Są te ręce tak, kurde, jak w jakimś Skyrimie <laughs> wyciągnięte ma. O co chodzi? Ale strzałeczka jest, bardzo dobrze. Znajdź blondyneczkę, ta? Czy to jest wszystko moje? Czy to jest wszystko moje? To jest chyba wszystko moje, tak mi się wydaje. Lambo, no. Jak doktor Disrespect. Ale żółwik fajny, zoba. Dobra, już idę, już idę do blondyny. Mogę wskoczyć do wody? Iść! A tu? Do boju! Iść! No dobra. No dobra, już idę, już idę. Niech będzie. O, widzę tam blondyneczkę na molo, no. Jest, jest. Zobacz tutaj resorty jak, jak na Cyprze albo innej Majorce, zobacz. Gr- Green Park. Green Park jest. No coś puściutko tutaj, poza sezonem chyba, coś mi się wydaje. Siu, siu, bunny hopem. Jak w C S-iku. Siemano blondi.
I would love to get to know you more closely. Uh huh, no matter how close I get, it's not enough.
<laughs> Co jest ty? A, wstawaj, zesrałeś się. No dobra. Dobra. Prawdziwy, prawdziwy prezes wszystkiego. Janusz Rewiński w Tygrysach Europy. Bo to jest biznes. Witamy w symulatorze właściciela hotelu. To jest twój nowy hotel. Wygląda pięknie, ale wymaga sprzątania. Zacznij od zbierania śmieci. Śmieci są wyświetlane jako yy, śmieci, a pojemniki jako pojemniki na minimapie. Ja się zastanawiam, czy jest jakiś związek zawodowy game developerów symulatorów jest spisana jakaś, nie wiem, konstytucja tworzenia symulatorów, że ten, który nie rozpocznie swego symulatora od sprzątania posesji, na której rozgrywa się gra, poniesie karę x procent od zysków gry na przykład. Zastanawia mnie to, nie? Takie rzeczy mi prze przechodzą przez głowę często. Iś! Jak Shaquille O'Neal! Świetnie zrobione! Teraz chwyć mopa i wyczyść cały bałagan w hotelu. Mop jest wyświetlany jako mop, a brud jako... <laughs> Dzięki za wytłumaczenie, naprawdę. Co ty mówisz? O, mopem, zobacz. Kur... Chłop, jak chłop agresywnie to mopuje. Świetna robota! Zawsze powinieneś utrzymać swój hotel w czystości. Czas nadać twojemu hotelowi nazwę. Użyj swojego tabletu i uczyń to miejsce unikalnym. Zaraz się tym zajmę. Ja tu jeszcze mam... Ja tu jeszcze mam, zobacz. Jeszcze mam tutaj plamy do... Czekaj, to... Nie, tego chyba się nie da wyczyścić, wiecie? E, to aż tak brudno nie było, nie? Czy to mogę ten powyrzucać? Ja najpierw muszę to posprzątać. I żadnej nazwy nie będę nadawał, dopóki tutaj nie jest porządnie posprzątane, bo to widać, że A I tutaj jakoś pilnuje i niedokładnie pilnuje, bo tu nadal jest syf jak cholera, jakieś palety leżą, nie wiadomo o co chodzi, expik leci, szkoda, że pieniędzy z tego nie ma, ale no trudno. Kosz na pranie! Nie no, kosz na pranie to będziemy potrzebować raczej. O, płot możemy... O, problem jest. Dobra. Sprzedam go! Ty, mógłbym tu wszystko rozmontować w sumie. A jakbym tak wszystko posprzedawał w pizdu? O, leave. O, mogę, mogę opuścić to miejsce w każdym miejscu. A, a to mogę podnieść? Nie, nie mogę. A to? A ten syf tutaj? Mogę tym? O, gdzieś? Hopie. Hopie. To jest porządek. Grafika taka, wiecie co mi przypomina grafika? Jak się nazywał ten symulator? Kurde, był taki symulator, co bezdomnym się grało? I tor <laughs> tornada z gołębi się puszczało. Jak to się nazywa? Jakiś Bum Simulator? Bum Simulator chyba to był, nie? Taka kurde grafika taka nie jest ona tak wyrazista. Tak zakreślone pewne rzeczy nie są, nie? Graficznie pod względem elementów. Następny dzień. Rozumiem. A, bo cały dzień minął. Rozumiem. Spoko. Ja muszę sprzątać, nie obchodzi mnie to. A ten dźwięk już mnie irytuje, nie? Od zbierania tych śmieciochów. Dobra, trochę posprzątałem, ale tylko trochę. Kliknij, aby nielegalnie używać prądu. Co? O! Magazyn. Magazyn tu mamy normalnie. Tu jakiś ten, kompu, kompu. Jest jakiś ten, o, a tu jeszcze są, Boże! Ile sprzątania. To nawet nie wygląda, to nawet nie wygląda jakby było z jakiegoś asetu, te U I projektowane. Te wskazówki, czy tam jakieś wyskakujące informacje, czy ten y, exp dodano, dodający się, kiedy tam coś zrobisz. Tylko bardziej to wygląda, jakby to w Paincie było zaprojektowane i po prostu tak ten wrzucone. Dobra, dawaj. Tab, hotele. Posiadane, hotel owner, dwieście dolarów. A później masz Comfort Lodge w pierwszej, w pełnej wersji, zobacz.
Z basenem, z ochroną, bez plaży, z piętnastoma pokojami i limitem asystentów cztery. Zmień nazwę. Mm, hotel w dupie. Hotel w dupie. O, pięknie. Niech będzie. To możemy cały kolor zmienić, tak? Dobra, niech będzie taki. Idealnie. Pokaż. Hotel w dupie. Pięknie. Kto by nie chciał w takim hotelu się zatrzymać? Zresztą bardziej jak motel wygląda. To nie wygląda jak taki hotel, hotel, nie? Tylko bardziej tak motelowo. Pokój numer jeden. Otwieram. Szablony pokoi. Pokój standardowy, przytulny, prestiżowy, luksusowy. Standardowy chyba, no. Tu gotowe mamy jakieś spokojna kryjówka, pokój przypadkowości. Komnaty sułtana, skromna przestrzeń. Co? Pokój seren... Serendipity. Co to jest Serendipity? Habibi? Kwatery sułtana? No dobra, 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 niech będzie ten standardowy, wczytaj, no. Weszło. Świetnie! Przejdźmy do naszej listy kontrolnej. W każdym pokoju muszą znajdować się niektóre rodzaje obiektów. Używając swojego tabletu, kupię. Hmm. Czy ja tu mogę ścianę demontować? Tak wygląda, nie? Jakbym mógł, ale chyba nie mogę. Jak w Minecrafcie z bloków. Tak o. Dobra. Lista kontrolna. Poczekaj, bo ja nie mam tej listy pokazanej. Łóżko, W C, wannę, zlew. Łóżko, W C, wannę, zlew. Biedne łóżko. Idealnie. A, bo to tak kupujesz i... O. Chyba piękne, ty, to bardziej wygląda jak jakiś ten... Krakden, nie? Na jakimś pustostanie albo coś w tym stylu, a nie pokój hotelowy. Toaleta. Dawaj te najtańsze bierzemy, hopie. Pewnie, że tak. Wanna. Najtańsza. Co jeszcze? Zlew. Nie wiem, czemu, nie, nie mogę tak masowo? Muszę tak pojedynczo to robić? Chyba, chyba, chyba ta. Nie wiem w sumie. No, bo nie ma jakby dodaj do... Nie ma jakby dodaj do koszyka czy cokolwiek. Ej, ale ta gra giga zajeżdża. Wiecie, jakie mam wrażenie? Że ta gra została w stu procentach zrobiona przez A I. Także ludzka ręka nie dotknęła tej gry, wiecie o co chodzi. Naprawdę, że to jest jakieś testowanie nowej funkcjonalności czata G P T. Kup dowolny inny przedmiot, aby ulepszyć pokój. No to ja proponuję... Krasnala kupimy. Dokładnie. O, który będzie tutaj przy łóżku. Będzie pilnował. To wszystko na razie w temacie obiektów. Czas na malowanie i biele, bielenie. Używając swojego tabletu pomaluj swój pokój i połóż parkiet. O, to co ja najpierw kurde meble kupiłem, a teraz będę malował i parkiet kładł? Dobra, niech będzie. Konstrukcja. Pomaluj. Więc chodź, pomaluj mój... O, kolorowa ściana z cegły. To... <laughs> Ja pierdolę, kurwa. Jakie wariatkowo. <laughs> Tak, tak. A gdzie są podłogi? Parkiet. To jest ładne. O, o, świetnie, świetnie. I to jest kurde pokój. To jest w takich pokojach to średniego widza, który za dużo czasu na Lidze Le Le Legend, Lidze Legend i Twitchu spędza. No, dokładnie tak to sobie wyobrażam, nie? W takich klitkach ich trzymają. Z minimalną ilością mebli, bo obgryzają inaczej.
Yy, dobra, co jeszcze? Pomaluj zrobione, higiena jest, pralnia jest, czysty. Wyjdź z pokoju. A tu w ogóle jest jako, jako blipy są te, kumacie, że tutaj pokoje są jako blipy? Nie jest tak, że otwierasz drzwi i wchodzisz, tylko to są oddzielne instancje? Nie no, ta gra mu-, mu-, musi być, to jest jakiś taki przez A I robione, nie? Jako testowanie granic, na co może pozwolić sobie sztuczna inteligencja. Dano komuś, kto nigdy na przykład nie miał styczności z grami komputerowymi i musiał zrobić grę komputerową. Co to jest? Na co ja patrzę? Czemu wasz ojciec tutaj przyszedł? Mężczyzna. Daniel Martin. Mężczyzna, typ żebrak. Cześć, szukam pokoju do wynajęcia na jeden dzień. Wyrzuć. Nie wierzę ci. Zrobione. Chłop wygląda jak a, pingwin z Batmana, który rok na Podlasiu spędził. Witam. Czemu jestem taki wysoki? Albo oni są tacy nis- niscy. Kobieta, masażystka. Ava Nelson. Masażystka, dobra. Jest na dwie kreski chciwa, dobra. Masz tutaj. Klucz do pokoju numer jeden. Ok? Proszę bardzo. Trzymaj. Dzień, dni, jeden pobyty. <laughs> Co ja przeczytałem, kurwa? <laughs> Bez kitu. Dzień, dni, jeden pobyty. Tak, jest. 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 Negotiate. Więcej chcę, więcej chcę. Umowa. Więc mniej. Nowa, nowa oferta. sto dziesięć, sto dziesięć. Umowa. dziewięćdziesiąt? Chyba się nie zgodziła. Czy się zgodziła? Nie, nie zgodziła się. Nieważne. Witam. Cześć. Co ty potrzebujesz? Turystka. O, proszę bardzo. Ale co, najpierw dajesz klucz, później negocjujesz. O chuj chodzi ty? Najpierw dajesz klucz, później negocjujesz cenę? Nie wiem, osiemdziesiąt pięć? Dobra, dobrze, dobrze. Zrobione. Istnieje również elegancki system zapisu. Aby używać swoich pokoi bardziej efektywnie, używając swojego tabletu zapisz pokój, który zbudowałeś, aby móc go sklonować do innych pokoi. Tak, marzę o tym. O, sprzedaję wszystko w pizdu. Mogę wszystko posprzedawać? Ty, tu rzeczywiście kotek zaginął, zobacz. Jest numer telefonu, żeby zadzwonić. A mogę tu dzwonić? Nie mogę. A ty co? Olivia Harris. Jak ci mija dzień? Nie mam najlepszego dnia. Przykro mi to słyszeć. Czy jest szansa, że dasz mi zniżkę? Dobry żart. <laughs> Dobra, dobra. Zapisz pokój numer jeden używając zakładki pokoje. Twoje dane pokoju zostały pomyślnie zapisane jako szablon. Teraz spróbuj sklonować ten sam pokój do pokoju numer dwa używając tego tabletu. Tak zrobię, tak zrobię. Pokój numer dwa, pokoje. Skopiuj szablon. czterysta osiem dolarów. Jej! Jeden do jeden identyczny pokój. Zawsze o takim marzyłem. A mogę się wbić do tej typiary, do pokoju numer jeden? Do not disturb. Do not disturb! No. A to co to jest? Restauracja! Za pięćdziesiąt dolarów możemy restaurację odblokować. A to czekaj, nie zrobię jeszcze, bo ta gra się pewnie wykasztani.
Wyczyść i zwróć jeden z pokoi używając zakładki pokoje. Jak wyczyść i zwróć? Zresetuj pokój do domyślnych. To wszystko na dzisiaj. Czas spać. Przejdź dzień klikając L lub przechodząc do lokalizacji wyjścia. Lokalizacja wyjścia jest wyświetlana jako exit na minimapie. Ty, a ja słyszę gdzieś tego kota. Słyszeliście kota? Nie no, słyszałem kota, jak nic. Hmm, dziwne. Kasyno! Kiedy mi się odblokuje kasyno? Twoje pokoje staje się brudne, gdy klienci je opuszczają. Używając swojego mopa, przejdź do pokoju numer jeden i wyczyść brud na obiektach. Rozumiem. O kur... rzeczywiście brudno. Ktoś naszczał mi w recepcji. <laughs> Mopem sracz. <laughs> Myjesz mopem sracz, później wannę, kurwa, tym samym mopem, którym żygi sprzątałeś na zewnątrz bezdomnego. Dobra. Powinieneś także wymieniać pościel pierwszą pierz, pierw, pierwszą pierząc. Opuść pokój i zdobądź kosz na pranie, aby zebrać brudne pranie. Kosz na pranie jest wyświetlany jako kosz na pranie, pranie na minimapie. Ej, bo ja nie posprzątałem, ej, bo, bo jest jeszcze ten, brudna, brudna jest ta. Nie, to jest już czyste? To jest już chyba czyste. Nie wiem. Kosz na pranie. A na drzewie siedzi ten kociamber. Podejdź bliżej, aby uratować kotka. Dawaj tą drabinę, k***a, odstawię. Dostaję pieniądze za to. Chodź tu, kocie. Tysiąc expa dostałem za uratowanie kota. Ale wielkie zwycięstwo. Nie no, jak nic A I robiło tą grę. No nie chce mi się wierzyć, nie? Coś, coś jest bardzo nieludzkiego w tej grze. A ten kotek na drzewie to jest takie klisze, że żaden człowiek by z tym nie ten... Żaden człowiek by z tym nie, nie wyszedł do przodu. Weź kosz na pranie, dobra. Biorę. Idź do pokoju numer jeden i zbierz brudne pranie z łóżka. Zbieram. Upuść pokój i umieść brudne pranie w pralce. Pralka jest wyświetlana jako <laughs> pralka na minimapie. Dzięki. Pralka jest wyświetlana jako ikonka pralki na minimapie. Czego nie rozumiesz? Uruchom pralkę klika klikając F. Pralce zajmuje czas na pranie pościeli. <laughs> Co tu się dzieje, kur... W jakiej symulacji jestem? Pralce zajmuje czas na pranie pościeli. Poczekaj, aż pranie się skończy. <laughs> Dobra. Pranie zakończone. Zdobądź czyste pranie z maszyny klikając F. Zabieram. A, poczekaj, zabieram. Idź do pokoju numer jeden i połóż czystą pościel na łóżku. Klienci będą wdzięczni za twoją higienę i serwis. Budzi szacunek. To wszystko, co musisz wiedzieć na swoją podróż. Powodzenia. <laughs> No i chuj, no i wszystko wiemy, no. Gdzie minusy, no? Gdzie minusy, widzowie? Wszystko już wiemy. Dobra, mamy tak. Można budować pokoje. Worek śmieci trzeba zebrać. Worek śmieci trzeba zebrać. Stare chińskie przysłowie. Worek śmieci trzeba zebrać. Gdzie jest mój mop zasrany? Co ja zrobiłem z tym mopem? Poczekaj, babo, bo muszę tutaj wymop- wymopować muszę. Co ty chcesz? Turystka? Okej. Posiadanie wszystkiego, czego potrzebowali...
Posiadanie wszystkiego, czego potrzebowaliśmy, uczyniło nasz pobyt luksusowym i komfortowym. Nie było żadnych braków w pokoju. Byłem naprawdę zaskoczony, że otrzymałem tak wysokiej jakości usługę za tę cenę. Kołdra była czysta i nowa, to mnie ucieszyło. Pokój był bardzo czysty, wszystko było wykonane prawidłowo, atmosfera była przyjazna. Moja komunikacja z właścicielem hotelu była ogólnie przeciętna. Spodziewałem się trochę więcej szczerości. Były pewne usługi w hotelu, ale wielu brakowało, więc na... Co? Były pewne usługi w hotelu, ale wielu <laughs> brakowało, więc nasz pobyt nie przebiegł zgodnie z oczekiwaniami. Jest kilka zauważalnych rzeczy, ale dekoracja daleka jest od zapewnienia oczekiwanego ciepła w hotelu. Powiedz mi, że kupujesz bociarskie recenzje swojego hotelu bez mówienia mi, że kupujesz bociarskie recenzje swojego hotelu. No dobra, zabieram pieniądze, dziękuję. Nie no, coś jest, coś jest nie tak z tą gierką, nie? Tutaj no coś mi śmierdzi, nie? Siemano. Smakosz! Daniel Gonzalez jest smakoszem. Na, na dwa dni. Dobra, mam dla ciebie pokój, hopie. Mam dla ciebie giga dobry pokój, trzymaj. Ja ci mogę dać sto dwadzieścia pięć. Co ty na to? sto cztery? Zrobione. Nie, jednak nie. Nie spodobało mu się. Żegnam. Do widzenia w takim razie. O kurde, jaki... Kurwa, ty, co, co on cosplay Wardęgi tutaj robi, czy o co chodzi? Cześć, szukam pokoju na dwa dni. Obżartuch. A ja nie mam restauracji. Nie no, nie... <laughs> Nie, źle zrobiłem, kurwa, mysklikiem. Ja już tutaj zmysły tracę. O co, o co tutaj chodzi, że najpierw im daję klucz, że dzień dobry, szukam pokoju. Dobrze, dobrze, oto klucz do pokoju. A teraz porozmawiajmy o cenie. Cześć, stara babo. Cześć. Żebrak. Na dwa dni? Pozwól mi przynieść klucz. Patrz, patrz, chcesz taki pokój? Chcesz taki pokój? Potrzymaj sobie ten kluczyk, potrzymaj. A teraz wyskakuj z pieniędzy. Aha, czy jak za wysoką cenę im zaoferujesz generalnie? W sensie nawet jak nie zmienisz tej ceny, tylko jest ona po prostu za wysoka względem klasy postaci, jaką oni mają, czy coś w tym stylu, to oni nawet nie, nie możesz jakby zrenegocjować swojej oferty, tylko oni po prostu mówią, a dobra, żegnam, pokój na dwa dni. Już, przynoszę ci klucz, żebyś zaraz oddał ten klucz, bo przecież jeszcze to nic nie oznacza. Dobra, sto pięć, może być? O, dobrze, żegnam, dziadka. Goście w twoim hotelu mogą prosić o przekąski? Użyj lodówki do obsługi. Co? No i chuj, kurwa, no, no i w czym problem? I co, będzie żar? Nie, schował do kieszeni. To na pewno A I robiła ta, A I robiła ta gierka. Bo A I nigdy nie ogarnia konceptu jedzenia przez ludzi. Więc masz tak, że chłop siada, nawet nie je, zamawiasz, z maszyny wyciągasz jak jakiś, nie wiem, olej napędowy, kanapkę. Na sto procent. Create, y, create own room. Co ty pier... tutaj?
Kurwa, tutaj jak w Minecrafcie. Ale jaja. Ale jaja, ty. To chyba bardzo drogie będzie, co nie? To wszystko, co musisz wiedzieć o budowaniu ścian. Możesz także zamieniać swoje umieszczone obiekty, klikając na nie. Zmień kilka swoich umieszczonych ścian. O. Możesz także cofać swoje ostatnie umieszczenia, klikając backspace. Spróbuj to zrobić. Wielkie zwycięstwo. Ale kozak. Pokój gotowy? <laughs> Dokładnie. No i w czym problem? Ty, a ciekawe, czy mogę na przykład zrobić... Poczekaj. A, musi być zamknięty pokój, cholipka. Nie może być taki na, na otwartym tym. Kurde, kruca fix. No dobra, zajmę się tym. Nie wiem, czy mi pieniędzy starczy. Ile mam pieniędzy? Nie, no dużo mam pieniędzy. To taki motyw z takim budowaniem, jak w Minecrafcie, to mogliby zrobić, nie wiem, w jakimś takim bardziej sci-fi jakimś symulatorze, coś takiego, nie? Że nie wiem, tam musisz takie pokoje kosmiczne, coś w tym stylu budować, nie? Ale w takim środowisku takiego, o, nie zrobię. Takiego zwykłego hotelu, no jest to tak abstrakcyjne i absurdalne. Piękny pokój to będzie, piękny! <laughs> Piękny pokój. Doskonała robota, doskonała robota. O! No i zajebisty pokój, o co wam chodzi? Jeszcze trzeba go pomalować. Tak będzie ładnie. Przepięknie. Pokój zrobiony. I mamy pokój numer dwa do wynajęcia. Tak o. Chcesz lemoniadę? Masz lemoniadę. Jak? dziewięćdziesiąt dolarów mnie kosztował, on mi zapłacił czternaście dolarów? Zaraz, moment. Ty, no zobacz, dziewięćdziesiąt dolarów za lemoniadę? A nie, to ładunek chyba jest. A dobra, to jest chyba ładunek. Albo jednostki, ta, ta. Jedną jednostkę to dobra, jedna jednostka czternaście, a cały ładunek dziewięćdziesiąt. Dobra, nieważne. Soda, please. Soda, please. Sea salt soda. Soda hopie z tego. Z soli morskiej. Ej, czemu nie mogę? On chce napój gazowany jakiś. Napój gazowany on chce. Lemonade. On chce lemoniadę znowu. Drugą lemoniadkę chce. Jakiś koneser lemoniady. Co czego się dziwić, lemoniada pyszna, wspaniała. Proszę bardzo. Nie zapomnij ulepszyć swoich pokoi o nowe przedmioty. Nie mam czasu, ty. Ja chcę sobie... O, kuchnię sobie odblokuję. Ty, kto tam stoi? Kto tam... Przepraszam, <laughs> zostaw. Kto tam... Aha, dzień dobry, witam. Kurde, co tutaj się dzieje? Twój dziadek, który całe życie pracował jako cyrkowy zabawiaka, przechodzący kryzys wieku średniego i postanowił się identyfikować jako lesbijka. No rozumiem, no rozumiem. Dobra. Jak, jaką mamy kozacką restaurację z okienkiem, kurwa. Na stołówkach w P R L-u nie było takiego luksusu, jak tutaj jest. O, proszę bardzo. Nie, nie chcę pokoju na razie. Na razie nie chcę. Lemonade, lemonade, la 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 la. Trzymaj. O, Zobacz, się dobrali koledzy, kurde. Się koledzy dobrali. Punkty statystyk, ty. Gdzie są punkty statystyk? Statystyki. Punkty statystyk osiem. Zobacz. Zwiększ ogólną ocenę klientów. Sklep staje się tańszy. Lepiej, lepiej zgaduj wartość pokoju. Odblokuj jedną ukrytą statystykę klienta. Popraw się w negocjacjach. Damy tak, humor gituwa na cztery. Później zgadywanko i negocjacje. O, w ten sposób. O, w banku możemy pożyczkę, ty. Mogę dziewięć koła pożyczyć, jak będę chciał. Nie, nie mogę, kłamałem. Mogę tylko pięćset. Nie. Nie, mogę depozytu dokonać, ale... Ale po co? Nie wiem. No sobie zrobiłem depozyt na... A, bo zobacz tutaj... Ty! Gdzie jest taki bank, który wpłacasz tysiąc dolarów, a on na tydzień ci odsetki w wysokości y, stu dolarów wypłaca, nie? Hopie, gdzie jest ten bank, bo ja się tam przeprowadzam. Ocena. Olivia Harris nie była zadowolona, najgorsza ocena. A nie, bo to jest moja najlepsza i najgorsza ocena, bo miałem tylko jedną. <laughs> Dobra. Inwentarz. Nic nie mam. Wydatki. Nic nie mam. Hotele, no to wiadomo. A później mamy tak, ochronę, fitness, basen, kasyno. Niedostępne, hopie, niedostępne jeszcze jest kasynko. Wielka szkoda, wielka szkoda. Dobra. Można budować pokoje. No można, można. Pewnie co, pokój numer trzy? Tak zakładam? Że pokój numer trzy, szablon pokoi, nie chce mi się tego robić. Wczytaj. No i mam. Jest. A mogę tu jakoś nie... O, ciemno się porobiło. Jakieś lampę mogę tutaj dać? Światło. Dawaj takiego fiflaka. Ale oświetliłem. <laughs> Dobra. O, nad głową tylko. Dobra, oświetlone, pasuje. Co jeszcze? Co, co jest takie, nie wiem. D- zasłony. Dawaj takie różowiutkie zasłony. A jak mam te zasłony powiesić? Te zasłony się tu nie snapują na, na, na cokolwiek. Dobra, to może jednak coś innego. Może na przykład teleskop. Teleskop do podglądania sąsiadki. O, dobra. I co jeszcze? Klimatyzacja. Gdzie się klimatyzację daje? Dam tu, będzie dobrze. I co jeszcze tutaj możemy kupić fajnego? Stół, nudy. Krzesło, nudy. Inne. Kominek. O! Kurde, kominek jest tak duży, że dopiero samochodem go mi przywiozą. Siemano, brodaty. Wszystko w porządku? Jak ci mija dzień? Nie mam najlepszego dnia, przykro mi to słyszeć. Czy jest szansa, że dasz mi zniżkę? Dobry żart. Warto spróbować, rozumiem. Gdzie jest to cargo? Przejdź dzień klikając... A, dobra, bo już ten, już dzień minął. Dobra, wychodzę. Zrobione. Twoje cargo dotarło. Możesz zobaczyć lokalizację przyjazdu cargo na mapie wyświetlania jako e, pudełko. Musisz umieścić cargo w magazynie, aby móc używać go w swoich pokojach. Magazyn jest wyświetlany jako magazyn na minimapie. Przenieś swoje cargo do magazynu. Tak zrobię. Nadciągam. Umieść cargo na jednym z żółtych pól, rzucając je, rzucając, używając prawego przycisku myszy. Iś! Obiekt jest już teraz używalny. Możesz zobaczyć używalne przedmioty w swoim inwentarzu. Używając swojego tabletu, sprawdź swój inwentarz. Umieść. O. Oj, ko Odwrotnie. <laughs> Ja nie mogę, że to przebija w tym. O, tak lepiej. <laughs> Teraz odstaję, nie da się do kibla wejść. Doskonały kominek. Mogę to jakoś zapalić? Czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo, co? Czy mogę tak? Chyba nie mogę. Zakup przedmiotów. Orange juice? No problem. Orange juice. Proszę bardzo. Orange juice. Czy ty zamiast wziąć do pokoju kominek, musiałeś iść odłożyć go do magazynu i ustawić go przez tablet? Tak. Tak? Tak mi kazał algorytm A I, który stworzył tą grę i ja tak będę robił, bo sztuczna inteligencja i tak nami będzie panować. Więc lepiej już teraz zacząć się umieć podporządkować. Nawet zaczynam gadać jak A I. No. Co on tam chce? Kole. Ten dźwięk wbijający mi się w czaszkę sprzedawanego przedmiotu albo, albo czegoś, co dobrze zrobiłem. Klient czeka na twoją usługę. Na co ty czekasz? Cześć, cześć. Nigdy nie zgadniesz, co dzisiaj zobaczyłem. Co? Widziałem delfina, który znikąd wyskoczył i uderzył kogoś w twarz. Naprawdę? Trzeba było tam być. Dobra, trzymaj. Może być. Dobra, wynajęte. Pasuje. Czemu, czemu oni tak się poruszają jak jakieś... <laughs> Co jest, kurde, jak się spojrzą, przepraszam. Przepraszam. A tutaj w tej restauracji ktoś tu przychodzi w ogóle? Lemonade. Sweet, sweet lemonade. Sweet, sweet lemonade. Mushroom, mushroom. Budget, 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 budget. No i jest, no i, no i tak to... I tak to jest. Wykonaj codzienne zadania. Zakup przedmiot wyższy niż pięćdziesiąt dolarów. Wykonaj... E, co? Wykonaj... Gdzie mam jakiś brud? Tu jest jakiś brud. Idę z brodem się ten... uporać. Gdzie jest brud? Czy to jest brud? Zawijam brud. Każdy brud jest zniwelowany. Czy jest więcej brud? Nie ma więcej brud. Cały brud jest yy, nie brud już. Ale co jak mam, jak pięć pokoi, no to wychodzi na to, że jak pięć pokoi, bo tutaj nie masz jakiejś takiej rozbudowy. Mimo że masz budowę, która jest absurdalna, niczym z Minecrafta, budowę jakby pokoi hotelowych, że tam możesz zrobić, co ci się żywnie podoba, później to tam skopiować. To tak swoją drogą, no to, to jest ciekawe, nie? Jakby ta gra nie jest takim typowym, typową kalką symulatorową, tylko ta gra trąca jakby wrzucić parę symulatorów do czatu G P T i jakiejś osoby, która nie zna się kompletnie na programowaniu, próbować, yy, spróbować dzięki przez tą osobę stworzyć właśnie grę, nie? Że hej czat G P T, zrób mi grę, ma mieć tablet, ma mieć sprzątanie pokojów, może jakąś... Yy, jak możemy, hej czat G P T, jak możemy urozmaicić ten yy, hotel symulator, nad którym pracujemy? O, w grze Minecraft z tego i z tego roku można za pomocą bloków budować swoje budowle. Na pewno gracze by to docenili. Dobra, dobra, wprowadź to do mojej gry, nie? No tak to wygląda. Po prostu tutaj jest coś nie tak z tą gierką. I nie mówię, że coś nie tak, że coś jest spierdolone, no bo cała gierka jest spierdolona, ale koniec końców to po prostu czuć, jakby tutaj no szponcone było w dość nietuzinkowy sposób. Tak, gdzie są te, te? No jak masz hotele, No to tutaj, hopie, masz hotel w dupie. On ma pięć pokoi i, i ameno. Więcej nie zrobisz pokoi, nie? Jak już wszystkie sobie rozwiniesz. Sandwich? On chce sandwich. Rozumiesz go? On chce sandwich. Trzymaj sandwich, byku. Proszę bardzo. No. Hotel Simulator Pro. No tak. No wydaje mi się, że troszkę lepiej się bawiłem chociażby przy takim Motel Simulator. Czy my graliśmy kiedykolwiek w taki stricte symulator hotelu? Chociaż to, to nie jest hotel, to jest ku... jakiś motel przydrożny, jakaś taka melina mała. Może później. Coke. May I have a Coke? Nie wiem, czy o taką kolę mu chodzi, biorąc pod uwagę, jak on się zapytał, nie? To jakby jego intonacja sugerowała na trochę inny Coke. Dobra. Pewnie tę grę zrobiło studio, które nie ma żadnych gier innych. Aż zobaczmy. Zobaczmy, widzowie. No ale muzyczka jest. Logo też wygląda... No logo, no, no ku... patrzcie na to, nie? Logo też wygląda, jakby było przez A I generowane. No nie powiecie, że nie. No klasyka gatunku, jeśli chodzi o jakiegoś Midjourney albo coś w tym stylu. Strona w sklepie. O, to Playway w ogóle jest wydawcą. <laughs> I robił to Eric Games. Eric Games. Eric Games już robił gry, o widzicie, widzowie? Eric Games już zrobił grę Potato Arena, która ma mieszane opinie. Zobacz. Potato Arena is a party game in which you are playing with total of four players. Lots of fun and challenging parkour maps are waiting for you to discover and overcome. Grab your keyboard and favorite gamepad and join the party. Motherfucker. No jest grubo, widzowie. Jest grubo. Co mogę powiedzieć? Jest grubo. Czuję się jakoś tak nieswój po graniu tego demka, nie? Że przyszłość nie wygląda najlepiej, jak A I przejmie kontrolę nad nami. <laughs> Albo już przejęła, nawet sobie nie zdajemy sprawy. Może to jest eksperyment społeczny.